Elo widzowie, dzisiaj już jest dwudziesty czwarty, dzisiaj są święta. Na razie jeszcze nie wiem, co mam robić, ale mówię. Mm, nic tutaj nie pozmieniało ogólnie. Jest tak samo, tylko chciałam wam powiedzieć, że są święta dzisiaj. I wi- widzę wszystkie subskrypcje, które robicie. Na moim koncie Franek i Głośniki mam tylko trzydzieści cztery subskrypcji, a Franek i Głośniki dwa to w ogóle jeden, jeden subskrypcja i tylko jedna. Ja wszystko widzę. Kompletnie wszystko widzę, więc lepiej dawajcie mi trochę więcej subskrypcji, bo to tyle to, to nic, nic nowego, kurde. A co się pozmieniało? Praktycznie nic się nie pozmieniało. Jest tak samo, jak i było. No, to będzie krótki film, dlatego że nie mam co robić. Więc tak wygląda mój cały pokój, nic się nie pozmieniało, więc papa.